Tczew ma szansę pozyskać około trzydzieści pięć milionów złotych w ramach tzw. Zintegrowanych Inwestycji Terytorialnych. Podczas spotkania w ramach obszaru metropolitalnego Gdańsk-Gdynia-Sopot poinformowano, że wstępnie do realizacji przyjęto cztery projekty. Mowa o rewitalizacji trzech parków na terenie Tczewa, renowacji stawów retencyjnych, budowie stacji ładowania autobusów elektrycznych i budowie dróg rowerowych prowadzących do zakładów na terenie Pomorskiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej.
Wybór projektów był uzależniony od strategii rozwoju obszaru metropolitalnego i celów, jakie obszar metropolitalny sobie postawił. Czyli to nie jest tak, że jeżeli jest na przykład, zakładam, dziesięć milionów do pozyskania, możemy to wziąć na dowolny cel. Nie. Musieliśmy spełnić określone kryteria i takie główne kryteria dotyczyły po pierwsze ekologii, po drugie ekologii, po trzecie ekologii. Stąd też wyszedł pierwszy temat priorytetowy dla nas, renowacja trzech parków, Parku Miejskiego, Parku Konstytucji trzeciego Maja i Parku Kopernika, oraz drugi bardzo ważny temat związany z retencją, czyli odprowadzeniem wód deszczowych, czyli problem, który w tej chwili coraz bardziej narasta na terenie naszego miasta. I to są dwa główne priorytetowe projekty, które będziemy forsować. Na razie jesteśmy na etapie negocjacji w ramach metropolii, w ramach gmin, które są w metropolii. Mam nadzieję, że po okresie wakacyjnym, a przynajmniej do końca roku będzie ostateczny kształt. Kiedy wejdzie w życie? No cóż, myślę, że wtedy, kiedy w ogóle środki unijne będą w Polsce, bo na razie ich jeszcze nie ma.
Unijne środki pozwoliły wcześniej zrealizować wiele ważnych inwestycji zmieniających wizerunek Tczewa. Mowa między innymi o rewitalizacji Starego Miasta i Zatorza czy budowie węzła transportowego.